Wbijaj na sklep klubowy kropka com.
Witamy się z Wami serdecznie z boiska bocznego na Suchych Stawach. Obecnie swój mecz rozgrywa tutaj nasza drużyna młodzieżowa, ale za już niespełna godzinę rozpoczniemy mecz sparingowy z KSZO Ostrowiec Świętokrzyski. Zapraszam na HutniczyFlesz.
Siema, jak tam?
W porządku, a u ciebie?
A dobrze, dziękuję.
Tak, oczekiwania przed nową rundą? Wydaje mi się, że no, no baraże są w zasięgu, ale to zależy od, od wielu czynników.
A medialnie? Kibicowsko?
Medialnie, kibicowsko, najwyższą możliwą frekwencję i nowy stadion, no ale to już, to już nie ode mnie zależy.
A ty co, dzisiaj nie grasz?
Nie, lekka, lekki uraz i dzisiaj nie.
Się, że y, herbatka, kurka, tam wyszło gdzieś to, <laughs> herbatka bez prądu uziemiona. I dzwonią mi, ty, dobra, uziemiona była.
Najlepsza.
No tak. Jeśli chcecie wiedzieć, jak powstają materiały na H T V, to to są naprawdę ciężkie, spartańskie warunki. Przed chwilą wiatr, mocny, mocny deszcz.
Krew, pot i łzy. Brrr, no pogoda zdecydowanie nie rozpieszcza, ale do przerwy na mroźnych Suchych Stawach w sparingu z KSZO Ostrowiec Świętokrzyski prowadzimy trzy do dwóch.
Jak długo po kontuzji, co?
Dobrze, już coraz lepiej, no jeszcze mam tejpa, jeszcze przeciwbólowych gram, ale, ale lepiej no. Mam nadzieję, bo teraz mam trochę wolnego, mieliśmy ciężki okres, no i, no i mam nadzieję, że będzie lepiej. Trochę odpocznę, więc fajnie.
No to dobrze, no to zdrówka. Czekamy na ciebie.
Dzięki wielkie.
Musieliśmy się nieco zagrzać, więc spotykamy się w trochę innym anturażu, ale towarzyszą nam dobre nastroje, bo w sparingowym spotkaniu z KSZO Ostrowiec Świętokrzyski wygrywamy pięć do dwóch. To był kolejny HutniczyFlesz.